Jeszcze rok temu męskich blogów modowych było tyle, że można je było policzyć dosłownie na palcach u jednej ręki. Teraz nowe blogi, na których możemy oglądać męskie stylizacje, pojawiają się dosłownie z dnia na dzień. Dzisiaj mam dla Was wschodzącą gwiazdę szafiarskiego męskiego świata. Dawid Anioł ma 23 lata i prowadzi od niedawna bloga modowego. Od ponad 5 lat jest fanem Lady Gagi i to właśnie ona jest jego inspiracją. Dawid kolekcjonuje bransoletki, a jego ulubione marki to H&M i Zara. Jak sam o sobie mówi, nie ma określonego stylu, po prostu zakłada to, co mu się podoba. Jednego dnia jest w skórze i bransoletce z ćwiekami, drugiego dnia jest w eleganckiej koszuli i zegarku, a zaraz potem potrafi się przebrać w za wielką bluzę i wyjść na spacer ze znajomymi. Piszcie, jakie blogi Wy odwiedzacie, które Wam się podobają i o których warto mówić.